Dzień dobry, kochani. Hajzen babcia, co dziś gotujemy?
Landrynki. Takie, że wnuczek do świąt nie dojdzie do siebie.
Mówiłam, nie dodawaj spirytusu.
To był bimber. Myślałam, że to aromat waniliowy.
Kto nie spróbuje, ten frajer. Tyle powiem.
Tego nie znajdziesz ani w Biedrze, ani w Żabce. Trafił się nam inżynier. Twierdzi, że zna lepszy przepis na landrynki.
No to bierzemy go w ekipę.
To koniec, mam raka. Ale spokojnie, tylko jednego. Z Podlasia przywieźli, świeżutki.
Ale popularny nasz produkt się stał. Nawet w zeszłym tygodniu ten celnik pytał, czy mamy jeszcze te odlotowe landrynki.
A ja. I będzie pytał znowu, jedziemy na Czechy, na bazar.
Jakiś inny dzisiaj na kontroli. I to taki prawdziwy. Biegniemy przez las. On asfaltu nie zna. Fajny był interes, szkoda, że nie wypalił. No trudno.
Zasubskrybuj babcię i udostępnij filmik, niech świat zobaczy.